Wybory do Młodzieżowej Rady Powiatu zakończone. Wszystkim wybranym radnym serdecznie gratulujemy. Swoje życzenia przekazują także członkowie zarządu powiatu.
Z radością i szacunkiem składam Wam serdeczne gratulacje z okazji wyboru na tą zaszczytną i odpowiedzialną funkcję. Wasza odwaga, zaangażowanie zasługuje na najwyższe uznanie. Życzę Wam szczęścia, wielu sukcesów, życzę Wam owocnych obrad, a także życzę Wam podejmowania decyzji, które będą miały realny wpływ na życie młodzieży w naszym powiecie. Trzymam za Was kciuki.
Drogie radne, drodzy radni Młodzieżowej Rady Powiatu w Oświęcimiu, serdecznie gratuluję Wam ilości oddanych na Was głosów, zaufania społecznego, jakie uzyskaliście od Waszych koleżanek i kolegów, ale przede wszystkim otrzymanego mandatu na nowej drodze samorządowej. Życzę Wam pomyślności, dobrych pomysłów, realizacji dobrych decyzji, ale przede wszystkim satysfakcji spełnionej funkcji. Niech powołanie, jakie zostało zaszczepione dzisiaj w Waszych sercach, w Waszych rozumach, przyniesie w przyszłości dobry owoc dla naszego powiatu, a może i kraju. Powodzenia.